Cześć, witam z lasu. Tym razem jestem pod Czempiniem i idę do nieznanego mi obszaru. Także zobaczymy, czy coś rośnie, czy w ogóle jest to taki las, jaki wygląda na taki las. Także zobaczymy, co to w ogóle jest za miejsce. Jestem oczywiście w trasie na południe od Poznania. Nie wiem, czy już powiedziałem, że są to okolice Czempinia. Trafiłem na taki kawałek sosnowego lasu, mocno po jakichś przecinkach, co widać. Mocno poturbowany jest ten las. Ale że mam chwilę czasu i póki jest widno, bo potem to już w ogóle będzie za późno, dni krótkie, no to postanowiłem sobie chwileczkę pospacerować, odpocząć w jeździe, no i przy okazji poznać jakiś kawałek nowego lasu, a nuż widelec, jak to się mówi. Oczywiście, tak jak to zawsze u mnie, tak naprawdę znalezienie nie jest aż tak najważniejsze. No chyba że oczywiście w kontekście tego, żeby wam pokazać coś ładnego, to tak, ale już jest fajnie, bo były 3 dni deszczu, co oczywiście dla grzybów ma pozytywne znaczenie i może coś oznaczać, może coś znajdziemy. Ale też słońce po prostu dzisiaj piękne wyszło, zresztą widzicie to już w kadrze. I aż się chce po prostu gdzieś pochodzić. Pojedyncze osoby widzę, że tu chodzą, więc chyba nie, coś to znaczy też. Ślicznie w lesie jest, trochę dzisiaj wiatru jest, także pewnie trochę będzie szumiało. Nie mam tu przy sobie mikrofonu, więc trochę szumu w koronach drzew. No, zobaczymy. Może zatrzymam się dzisiaj w kilku miejscach, bo jest trochę czasu i wszystkie te miejsca to będą miejsca mi grzybowo nieznane. Grzyba jeszcze nie trafiłem ani jednego, ale dwie osoby już trafiłem. Zobaczymy, może coś zostawiły dla mnie jeszcze. Całkiem ładny las, mieszany, to znaczy właściwie sosnowy, ale mnóstwo czeremchy po prostu w podszycie młodych sosenek, jakichś innych liściaków też. Piękne kolory, bo już się zrobiło jesiennie. Na razie bezgrzybowo. No, myślę, że więcej tu jest wydeptanych ścieżek, nie tylko przez zwierzęta, ale i przez ludzi, bo ciągle jeszcze jestem za blisko zabudowy. No ale las ładny, więc skusił, żeby zatrzymać się i jeszcze chwilę tu pochodzę. Jak nie znajdę kompletnie nic, to polecimy dalej i zobaczymy, co tam po drodze jeszcze się nawinie. Okolicznością negatywną może być to, nie wiem, czy już to widzieliście w którymś odcinku, czy nie, czy to dopiero będzie w miszmaszu, że no był już taki przymrozek. W Poznaniu przynajmniej trawa była zamrożona, było chrupko, że tak powiem, na ziemi.
Czy to już mogło mieć wpływ na grzybnię? No być może mogło. Zależy, gdzie właśnie te minusy wystąpiły. To jest dość losowa sprawa, bo trudno powiedzieć, czy tutaj ten przymrozek był. Ale jeśli popieścił mocno grzybnię, no to może już jest koniec. Ale myślę, że nie, że trzeba być dobrej myśli po prostu, że to jeszcze było za mało, żeby zabić grzybnię. Bo może po prostu tu jest wszystko wygryzione przez grzybiarzy. A może po prostu to takie miejsce, że nie ma co się spodziewać nie wiadomo czego. No, czasem dobrze się po prostu zatrzymać. Różne są powody tych zatrzymań. Na przykład teraz miałem telefon od Moli i Rysia. Pozdrawiam Was serdecznie, czyli Zagrody na Zadupiu SSN 4. Zaglądajcie i wpadajcie. Mega pozytywni ludzie zawsze w jakichś podróżach i wyzwaniach. Super, fajnie, że zadzwoniliście. No i tak jak Ci już, Molu, powiedziałem, przyniosłaś mi szczęście, bo zatrzymałem się w zupełnie nieznanym lesie. No i akurat podczas rozmowy zaczęły się podgrzybki. Może to niewiele, o teraz macie w tle niestety pociąg, bo jestem tu blisko infrastruktury. Ale jest jeden maluszek, taki. Czekajcie, żeby się to wyostrzyło. Jest taki. I tutaj już widzę z daleka takie młodziaki ładne, większe. Tak zwane kotlety. Proszę bardzo, tu jest duża młodzież, bardzo ładna. Super. I jeszcze jeden. O, zobaczcie, jak ładnie rośnie. Piękny. Duży i młodziutki. O, zobaczcie, jaki fajny. No, także trzy, przynajmniej teraz widzę trzy. Znaczy teraz widzę dwa, nie to, że coś się ze mną dzieje, bo jednego odłożyłem. Ale mówię tu, w tym miejscu. Na razie więcej nie widzę. Ale to znaczy, że sobie jeszcze tutaj pochodzę. Jak zwykle odszedłem trochę dalej od szosy. I to daje oczywiście efekty. Trochę kropi i zrobiło się szaro. Także nie wiem, czy mnie nie wygoni zaraz z tego lasu. No i jest tak, są te trzy i oczywiście co? Puszkin. Puszkin też musi być. Kropi, trochę podwiewa. Ale tak myślę, że patrząc na dzisiejsze prognozy, może to być stan przejściowy, więc zostawiamy na razie panikę na boku. Jeszcze pochodzę tutaj chwilę. Zobaczymy, jak coś wyjdzie, to wyjdzie. Dam temu lasowi jeszcze jakieś tam 10 minut szansy. Czy coś z siebie jeszcze da. Jak da, to jeszcze połazimy, a jak nie, no to dalej w trasę. I pogoda, podejrzewam, że za chwileczkę będzie dalej ładna, bo to niebo nie jest takie ciemne.
A w ogóle to tak śmiesznie, bo w tym lesie jest mnóstwo takich wydeptanych traktów i zacząłem się zastanawiać, czy to tylko zwierzęta, czy ludzie po prostu już wydeptali takie ewidentnie arterie w każdą stronę. Tak trochę jak, nie wiem, sieć autostrad gdzieś w Los Angeles to wygląda. Ale trzymam się teorii, że to zwierzęta, bo jakby to byli ludzie, to chyba nie byłoby po co tutaj już chodzić. No dobra, skoro w lesie nie ma za wiele, to spróbujmy starej strategii, czyli pójdźmy sobie trochę brzegiem. Ewentualnie przejdę jedną kwaterę dalej, jeszcze dalej od szosy. To może coś pomoże. Moje zasady już znacie, to znaczy jak nie ma przy drodze albo na brzegu, to nie ma w ogóle. No i zobaczmy. Połażę chwilę brzegiem. Jak coś tutaj wyskoczy, to fajnie. Też piękne miejsce w ogóle, bo nigdy się w tych lasach nie zatrzymywałem. Jestem w okolicach Racotu. No nic, nie jest to super zagrzybiony teren. Może po prostu nie w tym momencie, bo nic więcej nie znajduję. 3 podgrzybki liche i to tyle. Pociągów jest więcej niż grzybów, z tego co słychać. Natomiast znowu mi pada telefon, bo jak pamiętacie, we Władysławowie miałem akcję z ekranem. No i oczywiście przerzuciłem kartę do zastępczego telefonu, który ma też małe pęknięcie. No i właśnie widzę, że na tym nowym, starym telefonie za chwileczkę będę miał ten sam problem. Więc czeka mnie jeszcze akcja. Gdzieś po drodze muszę chyba jednak zainwestować już w telefon. Lubię takie numery. I znowu w podróży oczywiście, nie? Znowu wtedy jak gdzieś się jedzie. No i tak miałem na dniach kupić telefon, bo w listopadzie czeka nas podróż, gdzie bez telefonu no nie ma jak. Więc oczywiście i tak bym kupował, tylko myślałem, że zrobię to na spokojnie. No nic, wędruję sobie do samochodu. Nadal patrząc oczywiście w lewo, w prawo, ale wiele to tutaj nie nadziubię z tego co widzę, więc widzimy się w kolejnym miejscu. No i takie tutaj zmiany okoliczności. Kościan Kaufland. No niestety nie uratowałem telefonu, więc 2 godziny teraz spędziłem u bardzo życzliwych pracowników naprawdę w Playu. No i mam nowy telefon, ale wiecie jak to się dzieje, jak to trwa. Przede wszystkim przerzucanie wszystkiego. No, na razie nawet mam połowy rzeczy nie przerzuciłem, nie? Ale i tak 2 godziny mi zeszło, żeby mieć messengery, inne przynajmniej komunikatory i telefon, Google i tak dalej, tak? Te podstawowe rzeczy. Teraz mi jeszcze będzie pikać 150 innych historii. Na razie nie mam jeszcze zrobionej bankowości, jakichś setek aplikacji, InPostów, jakichś innych rzeczy. No ale to już dopiero wieczorem, bo jadę dalej w trasę. Ogólnie nie powiedziałem wam też, że właśnie jadę do Wrocławia.
Będzie też jedno spotkanie po drodze, więc ze względu na pogodę i to, że są różne plany, no to niestety chyba las mi się posypał już. Tym bardziej, że właśnie strasznie jest ponuro i mokro. Zobaczymy, co dalej. Na razie kierunek Wrocław. No także zamiast lasu jest korek w mieście. Telefon i tak musiałem kupić przed podróżą, więc jeszcze tam pół biedy. Trochę mnie to zmusiło do tej akcji. Jak zawsze domino oczywiście upada jedno za drugim. W sensie wleciałem do tego playa, bo ledwo mi tam na monitorze już ten telefon ducha chciał wyzionąć. Ja chciałem to ratować, więc poleciałem szybko do tego playa. No i co? I zapomniałem oczywiście, że trzeba sobie wziąć paragon, nie? Teraz przed marketem parkingowym, no i znalazłem mandat. Zajebiście, przepraszam za słowo, ale już nie mam innych słów. Te kwitki parkingowe przed marketami to jest też hit, nie? To jest jakiś sposób na bezrobocie chyba, nie wiem. Ale dopadłem do bardzo sympatycznej skądinąd pani przed marketem, która te kwitki wystawia i dała mi instrukcję, że mam złożyć reklamację i podłączyć fakturę za ten telefon, w sensie dowód, że ja tam byłem faktycznie coś załatwiać, a nie, że tylko parkowałem. No, takie tam cuda trzeba robić w życiu. Nuda, nuda by była, nie? Bez tego wszystkiego. Ale co sobie odgrzeję kościan, to moje, nie? Bo tutaj to praktycznie byłem tylko kilka razy chyba. Dobra, nie będę teraz gadał, bo jadę samochodem, to i tak słyszycie silnik głównie. No nic, dzień się rozwalił przez problemy z telefonami, przez ulewę i generalnie teraz przez różnego rodzaju dojazdy, także Wrocław. Mało ciekawe miejsce, bo jestem na Bielanach w tym momencie, czyli w galeriach. Za jakieś 2 godziny mam tutaj małe spotkanie i odebranie paczek, ale o tym za jeszcze chwilę. No, także miałem wam wiele dzisiaj nagrać fajnych rzeczy, no ale nie będę wam nagrywać, jak chodziłem po galerii, nie? No niestety Wrocław ma też takie oblicza. A skoro już obiecałem wam, że będzie spotkanie, no to powiem, jakie spotkanie, aczkolwiek nie wiem, czy w tym deszczu w ogóle ono będzie miało jakikolwiek wymiar do filmowania, więc jestem umówiony tu na stacji na A4 z Tomkiem Kropkiem. Pozdrawiam cię, Tomku, bo na pewno ten materiał będzie dużo, dużo później niż nasze deszczowe spotkanie. Tomek leci z Niemiec gdzieś do Polski dalej. Ja przyjechałem do Wrocławia przyjąć trochę jego wspaniałej porcelany. Tak naprawdę porcelany dla mamy. Pewnie już kiedyś wam o tym opowiadałem.
Jak nie, to zobaczcie odcinek z Pońca. Tam też Tomek przywiózł mi filiżankę dla mamy do kolekcji. No i myślałem, że będzie okazja na jakieś spotkanie, pogadanie chociaż 5 minut. Może nawet też coś nagranie dla was, ale to jest tragedia, co się dzieje. Jakaś wiadomość, zaraz zobaczymy. Może są blisko. Cześć łobuzy. To tylko tak minutę, żeby było widać, że jesteście, nie?
Cześć, cześć.
No i tyle. Naprawdę niewiele więcej niż to, co widzieliście. Lecą dalej. Ja lecę dalej. Teraz jadę zawieźć pakunki, które przejąłem do mamy i tam pokażę wam na stole co i jak. Teraz tylko ciemno i mokro po trasie.